Once you had that dream, you touched the morning sun in the darkness of those days. But everything left unsaid, undone. Ghost in the family, it always be. Ghost in the family, it never.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Ojca i Syna, i Ducha.
Belongs to sorrow, night grows inside you. Will you let go?
No więc witam Was wszystkich. Jesteśmy zaszczyceni, że Moto Guzzi Polska odwiedziła nasze miasto. Okoliczność tej wizyty jest równie ważna i bardzo cenna dla nas, bo Krzysiek Wydrzycki był naszym kolegą. Zresztą to, że lubił miasto Płock i lubił tu przyjeżdżać, wiemy wszyscy. Ma nawet brata bliźniaka pochodzącego z Płocka. Ale no, to była, myślę, cenna inicjatywa. Chciałbym powiedzieć króciutko o tym, co żeśmy dla Was przygotowali. No więc teraz pod Eskortą policji pojedziemy na Stare Miasto do Płocka. Tam jakieś pół godziny, 40 minut i później zbierzemy się do Mariny, to jest 12 km od Płocka do Murzynowa, gdzie będzie przygotowany jakiś tam grill, rybka, oczywiście no każdy we własnym zakresie, nie jest to jakaś impreza zorganizowana. Jeszcze kilka słów może o Płocku, bo wszystkim się kojarzy Płock z Orlenem. Natomiast na Starym Mieście będziecie mieli okazję zobaczyć jak gdyby no, historię trochę Płocka. Płock liczy ponad 1000 lat. Mamy dosyć starą katedrę, gdzie są groby dwóch króli polskich, Hermana i Krzywoustego. Mamy piękny widok ze Skarpy Płockiej, który jest na pewno godny po prostu obejrzenia, zobaczenia. Oprócz tego jest najstarsza szkoła w Polsce, która liczy sobie, znaczy jest szkołą od 800 chyba 20 lat. W 1180 roku została założona, a w 1980 roku były uroczystości 800-lecia tej szkoły. Także troszkę zabytków, troszkę historii. Myślę, że dosyć przyjemne miasto. No to chyba wszystko. Życzę miłego pobytu, miłego dnia i zapraszamy do zwiedzania naszego miasta.
Take it out your pocket and show it, then throw it like this way, that way, this way, that way. If you're getting them up from everybody you see that hang over the wall of the VIP like. Okay, it's Young JD on them hoes, aka Mr. Make It Rain on them hoes, like yeah. Everybody say, Mr. Rain Man, can we have a rainy day? Bring an umbrella, please bring an umbrella. Ella, Ella, Ella. Bitch ain't shit but a hoe in a trick. And you know one ain't trick. If you got it, you know he ain't fucking if you not thick. And it cool your ass down if you think you're hot shit. So Rolex, watch this, I do it 4, 5, 6, my click. Clack goes a black hole pimp, and just like I blow that shit, cause bitch, I'm the bomb like tick, tick. Got money, and you know it. Take it out your pocket and show it, then throw it like this way, that way, this way, that way. If you're getting them up from everybody you see that hang over the wall of the VIP like this way, that way, this way, that way. Yeah, it's Young JD on them hoes, aka Mr. Make It Rain on them hoes, like yeah. Young JD on them hoes, make a stripper fall in love, T-Pain on them hoes, like yeah.
Fear becomes a prodigy for a makeshift operation, devouring until the system's slain. The rage imposed, it overflows. Headship raising slow, and at dawn it's on to kill the light of day. You taught the fraying fabric of a brain that it twists a little more. You find demise as hatred has its way. Panic flies on numbers.